Hej, prowadzisz sklep motoryzacyjny z częściami do samochodów, chcesz rozszerzyć swój asortyment, mieć więcej rzeczy. Przedstawiam Ci łączniki uniwersalne 10 cm i 15. Można też na zamówienie, jakie chcesz. Ten akurat jest z gumką, z gumowym uszczelnieniem. Do tego posiadane są zestawy do Scenika dwójki wycieraczek. Na Allegro bardzo fajnie schodzi. Możesz dołożyć też do swojego sklepu jako ofertę nową. Posiadamy również zestawy uniwersalne, wężyki do spryskiwaczy. W środku znajduje się wężyk 2 metry, 6 tytyrytek, nie wiem, czy widać akurat trojak i złączka. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o asortymencie, wejdź na dawidmonia150@gmail.com, napisz do nas wiadomość. Są też fajne skrzyneczki na alkohol dla mechanika z siankiem w środku. Możesz z nami poszerzyć swój asortyment. Jeśli którakolwiek z rzeczy Ci się podobała, daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał. Chcemy wbić 150 subów. Do zobaczenia.